Siema, tutaj Kiciuś Żul, bo tak mam. Tak, koniec Kiciusia Żula. Został tylko sam żul. Sam zainteresowany żul. Właśnie tak. Halo, jestem w tej grze i nie mogę. Aha, no dobra, to co? Design pizza, proszę bardzo. Zobaczmy, jaką pizzę zrobimy. Pepperoni można dać, kiełbaskę jakąś pewnie, cebulę, no nie wiem. Grzyby. Kto lubi grzyby, ten pewnie by dał. Ja nie wiem. Może dodamy sobie tutaj papryczki jakieś. Oliwki na pewno nie, bo to gówno. Grzyby na pizzy mogą być. Na pizzy mogą być dobre. Mogą, nie muszą, ale mogą. Pójdźmy do pizzerii, bo to jest Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. Simen. No, chodźmy do pizzerii. I ta giereczka, ona mi się totalnie, totalnie kojarzy w ogóle z naszym ulubionym, ukochanym giermańszczeniem w tego. Pamiętacie, jak to się nazywało? The Glitch Attraction. Dokładnie tak. The Glitch Attraction to się nazywało. I właśnie tak to właśnie bywało, tak. I tam właśnie była jakaś taktyka, żeby w ogóle tam ogrywać tych, ale ja w ogóle nie pamiętam już. No właśnie, o to chodziło, że oni się najadali tą pizzuszką. No właśnie. I właśnie o to chodziło tutaj chyba w ogóle, żeby tak tutaj strzelić i coś takiego zrobić tutaj, co nie? Dobra, easy, nie? Ja po prostu wszystko, no właśnie. Idziemy się teraz harde główienko na miękko, a raczej na twarde, jak tak patrzę, co się dzieje, bo to nie jest normalne w zupełności, kompletnie. No co? Normalna sprawa. Normalna sprawa, co nie? Tylko że nie. Guten Tag. Dzień dobry. Co tutaj? Paragrafy jakieś chcesz ode mnie? To głupia.
Begin tape.
O, dobra.
Leaving dead space.
Dobrze.
3, 2, 1.
Mhm.
The purpose of this tape is to test automated response times and reactions from actions following audio stimuli.
O co to w ogóle chodziło? O co tu chodziło? Ja nie wiem. Kompletnie nie pamiętam. Nie wiem.
If you are playing this tape, that means that not only have you been checking outside at the end of every shift, as you were instructed to do, but also that you have found something that meets the criteria of your special obligations under paragraph 4.
Coś tam przez mgłę może, ale niekoniecznie. Niekoniecznie, nie za dużo. Ale
Follow these instructions, document response times, then safely secure the space before leaving.
boję się tutaj troszeczkę poruszać.
Upon sealing the room, you are not to return. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
O Jezu.
Ona może mi wyskoczyć w ogóle na ryj? Bo ja nie wiem.
Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Nie wiem, nie ufam. Nie ufam absolutnie. Ani trochę. Zero. Nic.
Document results.
Nie no, wszystko jest w porządku, co nie?
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Nie wiem, kompletnie, ja pozapominałem, co tutaj się działo w tej grze. Ja nie wiem, ale no co, trzeba na rocznicę siódmą tej gry rzucić film. Lepszego momentu nie było, lepszego momentu nie było.
Document results.
Wszystko jest w jak największym porządku.
Begin audio prompt in 3,
2, 1.
I koniec. Koniec porządku. Porządek się skończył, absolutnie się skończył porządek.
It's a new day. It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands. You've saved money your whole life. Great. Now it's time to put all your eggs into one basket and take a huge gamble on your future. A gamble that comes with a 100% chance of success in some cases. What are we talking about? We're talking about becoming a Fazbear Entertainment franchisee. That's right, restaurant ownership and management.
Ale banger.
Something almost anyone can do with a limited degree of success.
Banger fest.
Sure, it's a lot of money to invest, but everyone's doing it, and that means it's safe and lucrative. With your initial investment, you'll receive everything you need to get started, including a small room, some tables, and electricity.
Domek plus ławka plus prąd równa się like.
But don't forget about the money you had left over after buying your franchise package. Use it to decorate, buy a stage, buy attractions and animatronics, and much, much more.
Ma to sens. Jaki Freddy?
Now, let's take a look at a few things that will help you get started as a Fazbear Entertainment franchisee, such as atmosphere.
Będziemy mieć własny przecież biznes. O nie.
Making sure your establishment has an inviting atmosphere is essential to bringing in new customers. Entertainment. Having a lot of entertainment value in your restaurant will ensure that customers come back. Bonus revenue. Coin-operated games and attractions can generate additional revenue during the day, which means more money in your pocket, ready for reinvestment. Health and safety. There may be times when you purchase something of questionable quality, and we don't blame you. Cutting corners is just good business. But there are steps you can take to ensure you don't get sued for it. And that brings us to liability. Being a thrifty shopper is smart, but be aware that buying things on sale comes with a certain amount of risk.
Zaczynam coraz bardziej kojarzyć w ogóle.
Aside from the daily risk of lawsuits, there's also the risk that something might be hiding inside whatever you just purchased with that steeply discounted price tag.
Oj tak.
Of course, that would only be a serious danger if there were something outside that's been trying to get in for months now, which we are not confirming to be the case.
This concludes the amount of help we're legally obligated to provide.
To na pewno.
Remember, you are now the face of the newly rebranded Freddy Fazbear's Pizza. Wear that smile with pride and let's make some money.
Dlatego pewnie nikt nie będzie chciał kupować u mnie pizzy.
Fazbear Entertainment is not responsible for disappearance, death, or dismemberment.
<laughs> Dobre. Jesteśmy w dupci. O, mamy tutorial. Kogo obchodzą tutoriale? Nikogo nie obchodzą tutoriale. Po prostu zacznijmy. To jest, ja znam się na grach.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package.
Trochę.
Great, that should be more than enough.
$100. To nie jest najgorzej.
Now let's get started.
Mogło być zawsze gorzej.
On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria.
Dumpster. Tutaj mamy liability risk, więc to...
Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog.
Nie za bardzo. No, atmosfer, trilu, lilu.
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items.
Dobra, gdzie animatroniki są?
You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public.
Aha. Mega. Mamy tylko tych gówniarzy. Za ile? Za 5? No to ich kupię.
When you're ready to open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint mode.
No, za 5 to całkiem spoko. Basen.
Give it a try and do some shopping.
Takie. To jest FNAF. To jest FNAF. To się przyda. Na to nie stać mnie. Ale na kaczki. Na kaczki. Proste, że tak. Chciałem sprawdzić, troszeczkę za głośno była giereczka. Możliwe, że dalej jest za głośno, ale nie jestem pewny. Dobra. Wydaje mi się, ale tylko mi się wydaje, że teraz już jest dobrze gra. Nie będzie za głośno, więc sprawdźmy, co czeka nas tutaj z moim nowym, wspaniałym mikrofonem. Ja pierdzielę, nie mogę po prostu. Teraz mam taką po prostu energię do nagrywania dzięki temu, że to jest po prostu niesamowite, naprawdę. A biorąc pod uwagę, że dosłownie dzisiaj, kiedy to oglądacie, jeśli uda mi się to wrzucić czwartego, mam nadzieję, że tak, to jest rocznica, siódma, czemu pokazałem 5? Siódma rocznica, odkąd wyszła ta gra, więc wydaje mi się, że lepszego naprawdę momentu nie będzie. Także dlatego nagrywam specjalnie dla was to trzeciego, żebyście mieli czwartego i tylko modlić się, żeby się udało, ale to tylko szczegół. W każdym razie zacznijmy tutaj robić naszą pizzerię. Ja się jestem kellzy w ogóle, bo nie wiem, ja nie wiem, czy się przywitałem, ale dobra. Testowałem trochę mikrofon przed nagraniem, żeby nie było problemu i okazało się, że nagrywam tylko na lewą słuchawkę, w sensie no na lewy kanał, nie? Więc naprawiłem to. I teraz powinno być też dobrze z głośnością, więc mam nadzieję, mam ogromną nadzieję, że jest dobrze. Więc tak, kaczuszki sobie tutaj wdupimy, bo czemu by nie. Możemy playtesta zrobić. Tutaj te paper palsy są. I co? Nie mamy nic więcej, po prostu możemy playnąć testa. Pikniemy. Stuwa! Stuwa na nasze konto! O, kolejna stuwa na nasze konto! Widzowie! Ale zadyma. I trzecia stuwa na nasze konto! Chyba jesteśmy największymi wygranymi tej gry. Wygraliśmy 300. I co to jest 300? 300 to są jakieś kurwa punkty. Nie no, fajnie. Mamy tutaj sponsorship offer. Więc możemy Jak widać, tutaj sobie kupić reklamy. Ale reklamy utrudniają nam grę, więc jebać reklamy. Tak. Więc co? Chyba skończone, nie mamy pieniędzy na upgrade, więc kończymy tę noc, idziemy zobaczyć, co tam będzie dalej. Zobaczmy, zobaczmy i będzie zajebiście.
Your restaurant is now officially open. Awesome! That doesn't mean your job is finished, however.
Okej, dobra.
You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
O Jezu, to jest tyle, o Jezu, o.
From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make.
Nie byłem nigdy dobry w to. Wow, jest FNAF, dobrze.
Once you've taken care of all the items on your to-do list, you can log off for the day and get out of there.
W każdym razie naprawdę nie rozumiałem, o co tutaj chodzi, więc <laughs> mam nadzieję, że nie zginę zaraz.
Money for supplies and repairs comes out of petty cash, so don't worry about it coming out of your pocket.
Byłoby fajnie, ale jak będzie tak, tak będzie, bo nie wiem, zobaczymy.
We've got you covered. The only money you have to worry about is if you trade any of the equipment in your office.
Wyjdzie w praniu, tak zwanym.
Now, onto other matters.
A jak będzie, to serio nie wiem.
Something to be aware of is that the ventilation system and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents.
Okej.
That won't be a problem if there is nothing in the vents.
Okay. Tutaj mogę zeskanować, tak.
However, if you feel that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself.
Czy ktoś tu gdzieś jest?
You can shut off your terminal and the ventilation system at any time to decrease the amount of attention you are drawing to yourself.
Scanning. Nie ma nikogo, tak?
Also, shining your light directly into a vent will most likely prevent anything from jumping out.
Chyba. Mogę wyłączyć to.
You also have three tools available from the terminal itself.
Mogę. No dobra.
There is a motion detector, an audio decoy, and a secondary ventilation unit.
No tutaj on w sumie tłumaczy coś, co nie, ale
Keep in mind, however, that you can only have one of these active at any given time.
faktycznie jest tutaj coś takiego.
Now get to it. Simply log off when you've completed your tasks for the day, and you can go get some coffee.
Co to jest w ogóle? Nie wiem, czy to jest coś najpotrzebniejszego na świecie. W każdym razie może włączmy sobie już wiatrak. No 90 stopni się zbliża, a to jest takie średnie, powiem szczerze. Więc no. Niezbyt, niezbyt, ale nie wiem, to jest dla mnie FNAF House. FNAF House, bo ja po prostu tutaj kiedyś w to grałem, właśnie te 7 lat temu, możliwe, że ostatni raz, tak w ogóle. Ja po prostu, ja nie wiem, ja się w pewnym momencie zatrzymałem tam, ja nie wiedziałem, co ja mam robić, bo ja nie wiem. I co to w ogóle jest za wystrój? Tutaj wiadomo, są jakieś te pajace, tutaj są jakieś obrazki, a to jest clown. Dobra, przestraszyłem się teraz, bo tak dziwnie to skręciło po prostu, tak, to nie jest moja wina. W każdym razie dziwne to jest. Czemu to się skanuje dalej? Czy to się musi tak skanować? Długo? Że ja muszę nie wiedzieć, co się dzieje? Nie wiem, czy ktoś teraz chce iść tutaj, ktoś do mnie idzie, zabić mnie czy coś. Nie wiem. Nie, skąd mam wiedzieć? Nie, nie wiem. Dobrze by było wiedzieć. Ale czy na pewno? To jest cięższa sprawa chyba.
Ja nie wiem, czy tutaj były jakieś dźwięki z tych wentów? Znaczy, na pewno musiały być chyba jakieś dźwięki z wentów, żeby wiedzieć w ogóle, czy ktoś jest gdzieś, czy coś. Tak samo to. Nie wiem, jest dziwne strasznie. Ale niby nikogo nie ma, więc nie wiem w sumie. Wyłączę to może? Czy on mówił w ogóle, po co się wyłącza komputery w ogóle? W sensie Z? Że pewnie, żeby była cisza jakaś czy coś. O, ja nie wiem. Ja się boję, że to będzie bardzo, bardzo ciężka seria. Ale bardzo. Ale jest cisza. Ja sobie odpalę tutaj wentylację. Ale no. Okej, zrobiłem to. A tutaj mogę sobie dokupywać różne pomocnicze rzeczy. Tutaj dalej cisza. No to logo.
Great job.
Wychodzimy.
It looks like you're getting the hang of this.
Jest, wygraliśmy pierwszą noc.
Now let's just focus on getting you through your first week.
Łatwo. Wiedziałem, że to będzie łatwe.
There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate test.
Wiadomo, przecież czemu miało być inaczej.
Make it through Saturday, and you will have proven yourself as the successful entrepreneur that we all know you can be.
Co teraz? Co teraz? Co mnie czeka?
Congratulations on completing your first day. However, your job isn't over just yet.
Oj, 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 oj.
There is another aspect end-of-day routine. That is inspecting and salvaging any animatronics found in the alley outside the back door.
Oj.
Things are found here quite often.
Po co?
Tak o, na zdrówko.
A, dziękuję. Dobra, dobra.
And while we aren't sure why, what we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day.
Co więcej? Nie chcę, ja nie chcę do niego patrzeć. Nie jest przyjemnym koleżką.
Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk.
Nie jest, absolutnie.
The safest thing to do is to throw it back outside.
Ale tę grę chyba da się przejść na wiele różnych sposobów.
Then you get no money for the salvage.
W sensie jest taki prawdziwy ending, a są jakieś jeszcze różne.
Choose to keep it, and you run the risk of certain negative consequences, namely death, should the item in question not be as docile as it first appeared.
Być może. Być może to nie będzie krótka seria. O ile się w ogóle skończy kiedyś, ale to zobaczymy.
If you do decide to try to salvage it, then you must complete the maintenance checklist.
Nie mogę, widzicie go?
During this testing phase, check on the animatronic frequently.
Nie.
If you feel that it is becoming unstable, use the taser provided to you.
On na pewno jest niestabilny.
You can use it 3 times without damaging the hardware.
On nie wygląda kompletnie na stabilnego gościa.
Every use over 3, however, will decrease the item's salvage value.
To tak jak ja, ale nieważne.
Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
Zginę. Zginę marnie. Będzie koniec.
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment.
Absolutny. Nie, nie, nie.
Please make your choice now.
Mamy wybór. Jak fajnie. To co? Chyba... Aj, aj, aj. No dobra. No dobra.
You have chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive.
Nie chcę. Nie chcę. Mam lekkie ciarki. A nawet nic się nie dzieje. O, nie, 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 nie. To jest
You can only use it 3 times before it begins to damage the animatronic and decrease its value.
obsrane. No ale dobra.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Pokonamy go. Czy on wygląda stabilnie? Wygląda na całkiem On się nie ruszył.
Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Czy ruszył? Nie, nie ruszył. Nie, nie ruszył, nie. Na pewno nie. Niemożliwe. Chyba. Proszę. Oby.
Document results.
Ruszył się! On się nie ruszył. Co za głupota!
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Dlaczego ja widzę, jakby on się ruszał? Co się... Tak się przemieścił? On się nie przemieścił wcale. Ale będę biedny, ale on mnie zniszczy. Musimy się skupić na nim absolutnie. Absolutne skupienie.
Document results.
Nie ruszył się.
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Nie. Nie. On...
Document results. Begin audio prompt in 3, 2, 1.
Grzeczny! Grzeczny misiu! <laughs> Dobra, czemu się przejmuję? Łatwa robota. Przez przypadek. Łatwa robota. No i co? Co zrobisz? Frajerze. Nic nie zrobił. Nic. Easy. Easy. Easy, misiu. Easy, misiu. Proste. Proste. Dobra, skończ już z tą muzyczką. Ja już wiem, że jest niegroźnym pluszaczkiem. Tylko tyle. Więc możecie sobie darować tę muzyczkę, bo to jest po prostu okan dupy rozbić, tak?
Document results. You have completed the maintenance checklist and may proceed with salvage.
Nie wiem, czy on się ruszył.
Well done. End tape.
Spoko. No. Prawdy słodkie. Ale wiem, że to nie jest prawda. Absolutnie nie jest to prawda. Jest! Zero pozwów! Woo! Dobra, co my tu mamy? Możemy kupić animatronicsów? Aha, nie możemy, bo nie mamy sceny. Głupi, głupi. Przecież wiadomo, że trzeba mieć scenę, żeby móc mieć tego, tak? Animatronicsów. Możemy teraz kupić jeszcze innych. Ale mojego ulubieńca musimy mieć.
On jest moim ulubieńcem, tak. A co mamy tutaj? Jakieś pierdy, o, 4. 4, <laughs> są, zajebiście, 4 ryzyka, atmosfera. W sumie spoko, ale no nie wiem. Fruity Maze, bardzo fajna sprawa. Kupmy sobie to, bo czemu nie? Midnight Motorist Arcade, spoko, ale musiałbym mieć coś, co chyba usuwa ryzyko, czyli coś z Health and Safety. No nie wiem, czy tu jest coś takiego. Netbear. Koleżko. O, Candy Cadet, ale on jest strasznie drogi. To jest słabe. Aczkolwiek czemu nie ma nic? O. Okej, i to będzie mi usuwać chyba ryzyko. Chyba. Nie jestem pewny. Absolutnie nie jestem pewny, ale spokojnie. Jest! Mamy! Mamy fajnego ziomeczka, animatronika naszego pierwszego. <laughs> Zajebista sprawa. Ten. Dajmy sobie tutaj to. Tutaj sobie dajmy to. I nie ma ryzyka. Tak. Bo kupiliśmy... Co my kupiliśmy? A, czapeczki, <laughs> talerzyki. Więc dzięki temu nie mamy teraz żadnego problemu tak naprawdę. No i co? Bomba klat tak zwany. No i co? Co dobre szybko się kończy. Tak samo jak ten właśnie odcinek. Ale jeśli nie chcecie przegapić następnego, panie i panowie, wiecie co robić. Musicie, powinniście zostawić miłą łapkę w górę, miły komentarz oraz miłego suba z dzwonkiem, żeby dostać wszystkie powiadomienia z tego kanału, bo to jest najważniejsze na całym świecie i każdy, każdy doskonale o tym wie. Więc jeśli chcecie być w elitarnej grupie subskrybentów Kellzy'ego, których jest 576 i chcecie być pierwszym tysiącem na przykład, w sensie w pierwszym tysiącu, bądź chcecie być po prostu wiernymi widzami tego kanału, to wiecie co robić. Nie jesteście przecież głupi. Koniec końców mam nadzieję, że wam się spodobał. Ale koniec końców mam nadzieję, że wam się spodobał ten film po prostu i po prostu będziecie chcieli coś zostawić po sobie. No i co? Już wkrótce następny odcinek. No bo kurde, taka seria, FNAFik, tak, tu FNAFik, nie możecie tego przegapić. No a na razie to tyle. Dzięki za oglądanie i za wszystko. Na razie, cześć, siema i do następnego. Adios.